Klucz udarowy Yato oraz klucz udarowy Ryobi z serii H P. Teoretycznie bardzo podobne urządzenia, a w praktyce różniące się zarówno momentem obrotowym, jak i ceną. E, mam te dwa klucze, nagrałem o nich filmy i pytaliście mnie dosyć często w komentarzach o porównanie tych dwóch kluczy, dlatego nagrywam taki film. Witam Was na moim kanale i zapraszam na porównanie obu kluczy udarowych. Dobrze, przed nami dzisiaj takie dwa klucze, oba zasilane akumulatorowi, akumulatorami osiemnastowoltowymi. Zerknę sobie na etykietki, żeby podać konkretne modele, bo nie uczę się tego na pamięć. Yato jest to Y T osiem dwa osiem zero siedemdziesiąt dwa i Ryobi jest to klucz R I W H osiemnaście X. I są to, to jest najmocniejszy klucz z Ryobi, a ten wcale nie jest najmocniejszym z Yato, bo Yato ma jeszcze dwa tysiące i dwa tysiące czterysta niutonometrów. Natomiast pytaliście akurat o te dwa, które mam, więc nagrywamy sobie taki filmik. Jak widzicie, mam tu już wpięte akumulatory i są to obie wpięte dziewiątki, dlatego że zarówno system Yato, jak i Ryobi ma dziewiątkę i to są najmocniejsze akumulatory, jakie mam, żeby były takie same w obu systemach. systemach. Ryobi jeszcze ma dwunastkę, Yato nie ma dwunastki, więc tutaj, żeby było fair, używamy dziewiątek. Zobaczymy sobie tutaj parametry, zobaczymy sobie budowę, wagę i zobaczymy sobie oczywiście działanie w praktyce. Może na początek to, co już po prostu... Aha, oczywiście na ten film nie mają wpływ te firmy, nie jest to w żaden sposób sponsorowany materiał, to jest mój pomysł i zobaczymy sobie, jak one wypadną w bezpośredniej konfrontacji. Oczywiście oba klucze mają silnik bezszczotkowy i chciałem już powiedzieć, że zmierzymy, zmierzymy sobie klucze, ale zanim zmierzymy, to oczywiście najważniejsza będzie cena. To są testy porównawcze i pamiętajcie, że tutaj generalnie porównujemy sobie tak troszeczkę czasami dla zabawy jakieś narzędzia, bo wydaje mi się, że po prostu jeżeli ktoś jest w systemie Ryobi, wybiera klucz Ryobi, a w Yato wybiera klucz Yato i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś nie ma żadnych systemów, żadnych narzędzi, a dla niego najważniejszy jest klucz, to ja i tak raczej polecam zerknąć sobie na cały system i oszacować, który system jest dla kogoś odpowiedniejszy, żeby w ten system wejść. Natomiast już do rzeczy. Klucz Yato, sam klucz bez akumulatora, bez ładowarki kosztuje około pięćset pięćdziesiąt do sześciuset złotych i to jest świetna cena, nie ma co tutaj ukrywać. Natomiast Yato zawsze tutaj, no prawie zawsze deklasuje konkurencję, jeśli chodzi o cenę, zawsze to powtarzałem na ich filmach. Natomiast troszeczkę inaczej jest z Ryobi, bo Ryobi zawsze jest dosyć wysoko e, wycenione i najczęściej komentarze, jakie dostaję od Was pod testami Ryobi, to fajnie, ale drogo, co tu dużo mówić. Natomiast ten klucz w cenie wyjściowej to tysiąc trzysta złotych, czyli już mamy ponad dwa razy więcej. Natomiast on jest bardzo, ale to bardzo często w promocji. Pamiętajcie, że na oficjalnej stronie Ryobi są bardzo często promocje typu niższa cena, typu akumulator gratis, typu zakupy bez V A T u i tak dalej, i tak dalej. I nawet dziś, kiedy nagrywam dla Was ten film, ten klucz jest w promocji z tysiąc trzysta coś tam, tysiąc trzysta chyba czterdzieści na tysiąc siedemdziesiąt złotych. Co ogólnie za ten klucz jest bardzo fajną ceną, ale ciągle jest to praktycznie dwa razy drożej niż klucz Yato. A teraz y, rozmiary. Mm, rozmiary, nie, inaczej. Parametry najpierw, no bo powiedziałem już, że o podobnych parametrach jednak moment obrotowy jest zauważalnie inny. Tutaj mamy moment zrywający maksymalny tysiąc dwieście niutonometrów w Yato, a w Ryobi jest to tysiąc sześćset. Ryobi też podaje moment dokręcenia, który wynosi tysiąc niutonometrów, Yato nie podaje na swojej stronie e, takich parametrów. Obstawiam, że coś w stylu siedemset osiemset niutonometrów dokręcania, skoro tysiąc dwieście ma zrywania. Więc Ryobi jest o te czterysta niutonometrów mocniejsze. Ryobi dla Was testowałem na kole w ciężarówkach. Mm, niestety to oczywiście była jednorazowa akcja. Fajnie by było teraz z tymi dwoma kluczami pojechać na taki sam test, ale no nie wszystko jest możliwe. Nie mam też takich profesjonalnych kluczy, co aż dynam-, dynamometrycznych, co aż pod takie newtonometry podchodzą. Spokojnie, zrobimy to sobie jakoś w warunkach domowych, tym bardziej, że tak jak mówię, takie testy są często dla zabawy. Obroty maksymalne w Yato to dwa tysiące czterysta obrotów na minutę, natomiast w Ryobi dwa tysiące dwieście, więc troszeczkę mniej. Natomiast jeśli chodzi o udary, w Yato jest dwa tysiące dwieście mniej niż obrotów w takim razie, a w Ryobi dwa tysiące osiemset udarów, więc tutaj zdecydowanie więcej udarów w Ryobi. Teraz już zobaczmy sobie wielkość tych kluczy. Będziemy mierzyć bez końcówki tej tutaj na, nasadki, bo tak mi jest też po prostu łatwiej zmierzyć, a końcówki mniej więcej są i tak podobne. Sam korpus w Yato to jest praktycznie równe piętnaście centymetrów. Jakbyśmy chcieli zmierzyć z końcówką, to jest to około siedemnaście i pół centymetra. Natomiast Ryobi, jak widać, już jest większym kluczem na pierwszy rzut oka i bez końcówki jest to osiemnaście, czyli on bez końcówki jest większy niż Yato z końcówką, a z końcówką jest to dwadzieścia i pół centymetra. Teraz klucze w dłoń i przykładamy mniej więcej na równo, na dole licujemy. I tak to wygląda. Chyba nie muszę <laughs> mówić, który klucz jest mniejszy. Jeśli chodzi o szerokość, tutaj akurat damy radę zrobić to z suwmiarką. Wynik będzie bardziej dokładny. Już wyciągam suwmiareczkę i zobaczymy sobie. Akurat jak tu patrzę na pierwszy rzut oka, to jeśli chodzi o grubość, korpusy są bardzo podobne. Zobaczę tylko, czy było zresetowane. Było tam minus zero zero jeden, to już się nie bawmy. Tutaj jest przeważnie najgrubszy moment w kluczach udarowych, tutaj gdzie jest przekładnia. I w Ryobi mamy prawie osiemdziesiąt siedem milimetrów, natomiast w Yato, a Yato ma troszeczkę dalej największy, najszerszy moment, siedemdziesiąt dziewięć w zaokrągleniu, więc tak to wygląda. Teraz już tu sobie sięgam po wagę, tylko czy ją dosięgnę? Tak, dosięgnę. Zmierzymy sobie zarówno same klucze, jak i z akumulatorami dziewiątkami, no bo tutaj akurat będziemy oba testować z dziewiątkami. Oj, Yato, ale to ciasno siedzi. Sam klucz Yato waży dwa kilogramy czterdzieści cztery. Widzicie, spore wagi tutaj mamy. Natomiast samo Ryobi waży dwa kilogramy trzysta dwadzieścia dwa, czyli o trzysta około gramów Ryobi jest cięższe. Z akumulatorem dziewiątką Ryobi trzy pięćset osiemnaście i z akumulatorem dziewiątką trzy siedemdziesiąt siedem. Natomiast po wpięciu akumulatorów klucze są praktycznie identycznej wysokości. Nawet Ryobi jest delikatnie niższy od Yato, dwa trzy milimetry, ale jest delikatnie niższy. E, pokazałem też klucze przodem, ponieważ chciałem Wam jeszcze pokazać diodę doświetlającą, czyli w Yato, tak jak w wkrętarkach od dołu, natomiast w Ryobi potrójne, zdecydowanie mocniejsze ledy e, tutaj wokół nasadki. E, wydaje mi się, że to lepsze rozwiązanie. Jest też zdecydowanie mocniejsze. Panele sterowania kluczy. Wszystkie klucze, wszystkie, aż dwa, są oczywiście trzybiegowe, gdzie ustawiamy sobie bieg pierwszy, drugi, trzeci. Natomiast oba też klucze posiadają tryb odkręcania. Zobaczcie, tutaj w Yato teraz jestem w trybie dokręcania, więc mam tylko trzy prędkości. Jak przejdę na odkręcanie, to jeszcze mam tryb autostop, czyli mogę tutaj, e, no, zrywać po prostu. Widzicie? Czyli jak nastąpi zerwanie, no to oczywiście klucz się zatrzymuje. W Ryobi do przodu, bieg pierwszy, drugi, trzeci i tryb auto też do przodu. Natomiast na odkręcaniu też mam do wyboru bieg pierwszy, drugi, trzeci i auto. W Yato to troszeczkę jest inaczej rozwiązane, czyli na odkręcaniu mam albo maksymalną moc, albo tryb auto, czyli tutaj plus dla Ryobi, jeśli chodzi o sterowanie. Zrobimy sobie teraz jakieś testy w drewnie, na największych śrubach, jakie mam, i spróbujemy sobie zrobić taki test, ponieważ tak jak mówię, nie mam jakichś kluczy dynamometrycznych o takim potężnym momencie obrotowym, więc zrobimy sobie test odkręcania jeden klucz po drugim, czyli dokręcamy coś na maksa Yato, zobaczymy, czy Ryobi zerwie, i na odwrót, dokręcamy Ryobi, zobaczymy, czy Yato zerwie. Dobra, wszystko mam przygotowane, dwie dziewiątki w pełni naładowane, przed chwilą wyciągnięte z ładowarki. Nie będziemy tu wkręcać nie wiadomo ile wkrętów w drewno, e, no to są mocne klucze, oczywiście ktoś może używać ich do konstrukcji drewnianych, były przetestowane na moim kanale, tutaj typowo porównawcze, za chwilę będziecie mieli ekran podzielony na pół. Wkręcimy sobie trzy wkręty tego typu i trzy wkręty typu takiego na nasadki. Tutaj jeden z nich to średnica Fi osiem, troszeczkę cieńszy, dwadzieścia cztery centymetry, a potem już mamy Fi dziesięć, trzydzieści i trzydzieści cztery centymetry. No tutaj, natomiast tutaj mamy Fi dziesięć, szesnaście centymetrów, potem jest Fi dwanaście, szesnaście centymetrów i Fi dwanaście, dwadzieścia centymetrów. Największy wkręt, jaki posiadam. No co, tak jak mówię, macie ekran podzielony na pół i lecimy.
No i dobra, teraz tak jak mówiłem, spróbujemy sobie jednym dokręcić, drugim odkręcić. Tutaj jest e, śruba na nasadkę F I trzydzieści. Zaczniemy od dokręcania Yato, oczywiście wszystko na maksymalnym biegu. Dalej mamy akumulatory dziewiątki. Ja ich nie doładowywałem. Z Yato zeszła jedna kreska, ale z Ryobi też zeszła jedna kreska. One są jeszcze wręcz gorące po poprzednim teście. Te kreski prawdopodobnie może nawet zaraz wrócą. Zostawiamy tak jak jest. To też przy okazji jest jakoś pokazuje, jak klucze zarządzają energią. Dobra, dowalamy Yato. E, tu jest naklejka, żeby też było widać, czy to się jeszcze coś porusza. Jedziemy. Myślę, że wystarczy i tak to nic się tak naprawdę nie ruszało. I teraz oczywiście bez żadnego cięcia. Tutaj sobie zmieniamy na, na Yato, tfu, na Ryobi ciasno wchodzi. To muszę powiedzieć. Bieg trzeci. Próbujemy zerwać. Widać tą naklejkę słabo. Próbujemy. O, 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 sorry, aż mnie klucz odrzucił. Ześlizgła się nasadka. Jeszcze raz. Ok, bez problemu, więc automatycznie zostawimy, tylko tutaj wolę ręcznie, żeby nie uszkodzić gwinta. Gwintu, gwinta, gwintu. Chyba gwinta. Chyba gwintu. Ach, nieważne. Jedziemy. Aha, naklejka. Dobra. O. Dobra, ja wezmę ten. Wiem, że ja to robiłem dłużej, ale tu jeszcze chcę, żebyście widzieli naklejkę. Spróbujmy dalej. Dobra, po mojemu już się nie rusza. No, klucz Ryobi ma dokręcanie maksymalne według producenta tysiąc, a ten ma zrywanie tysiąc dwieście. Wiadomo, że łatwiej jest zerwać, więc myślę, że Yato powinno sobie poradzić, ale zobaczmy. No i sobie poradziło, ale myślę, że ten test wyraźnie pokazuje, no, że klucz Ryobi jest mocniejszy i, i, i miał być mocniejszy. No, na papierze jest mocniejszy. Yato dokręciło na maksa, Ryobi zerwał to w sekundę, a Yato troszeczkę już musiało stukać. Oczywiście to jest wszystko jak najbardziej, mniej więcej tak jak deklaruje producent. Tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Ok, podsumowanie nagrywam od razu na gorąco, czyli jeszcze przed montażem, a to oznacza, że nie mam pojęcia, jakie były czasy poszczególnych kluczy, wy już to widzieliście. Nie jestem w stanie oszacować, o ile sekund któryś był szybszy, czy w ogóle któryś był szybszy, jednak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że Ryobi było szybsze, po prostu stwierdzam co to po obrotach, jak te wkręty zostały wkręcane. E, Ryobi też no, jest mocniejszy, bo było to widać na tym teście, gdzie dokręcałem Ryobi, zrywałem Yato i na odwrót dokręcałem Yato, zrywałem Ryobi. Tak jak powiedziałem przed chwilą, tak też powinno być, no na papierze ten ma tysiąc sześćset, ten ma tysiąc dwieście, więc to jest jakby oczywiste. Zerknijmy sobie jeszcze na akumulatory po wszystkich testach. Nie były doładowywane. No widzicie, do Ryobi wróciły wszystkie kreski. Natomiast zobaczymy, jak to wygląda w Yato.
No Yato zostały dwie kreski z trzech, a w Ryobi cztery z czterech, czyli no tak jakby Ryobi skorzystało, zużyło mniej mocy z akumulatora. Ten akumulator jest nowszy wręcz niż ta dziewiątka, dziewiątkę mam dłużej, więc yy, jeżeli tutaj były takie duże obciążenia, Ryobi jako mocniejszy klucz mógł mniej drenować akumulator. Takie, e, takie tutaj moje wnioski. Natomiast jeśli chodzi o wybór kluczy, to tak jak powiedziałem, to troszeczkę nie ma sensu. Takie filmy są typowo, słuchajcie, tak dla rozrywkowego oglądania. E, jeżeli miałbym powiedzieć, który ja bym wybrał, jeżeli bym musiał, musiałbym wtedy przymknąć oko na rzeczy takie jak system, tak? Czyli przede wszystkim wielkość jednego i drugiego systemu. Tu oczywiście Ryobi deklasuje Yato pod względem wielkości systemu, no ale też jest dużo, dużo droższe od Yato, więc to jest naprawdę ciężko porównać. Ale powiedzmy, że jestem jakimś majsterkowiczem, jakimś tam majstrem, który chce kupić klucz udarowy. Nie ma żadnego systemu, nie ma żadnego akumulatora i ma do wyboru ten Ryobi, powiedzmy z dziewiątką i to Yato z dziewiątką. Wiadomo, że Ryobi jest dużo droższe, i Yato jest tańsze, ale troszeczkę słabsze. Który klucz bym wybrał? Jeżeli bym miał budżet na Ryobi i jeżeli bym wiedział, że powstanie kiedyś możliwość, że wykorzystam jego moc i że mi może w Yato troszeczkę braknąć, no to po prostu bym wybrał Ryobi, bo to jest świetny i mocny klucz. Natomiast tak, jeżeli bym był zwykłym majsterkowiczem, chciałbym dosyć mocny klucz z zapasem, no to bym wybrał po prostu Yato, bo to jest świetny, mocny i tani klucz. Ich dziewiątka jest nawet bardzo tania. Teraz nie chcę rzucać, ale ich dziewiątka to jest coś w stylu tam niecałe trzysta złotych chyba, gdzie tutaj dziewiątka to jest pięćset sześćset, znaczy na stronie to pewnie i nawet może i osiemset dziewięćset <laughs> znajdziecie cenę, ale ogólnie to na necie chodzi po pięćset sześćset złotych. Więc ja bym wybrał wtedy Yato. No i tak jak mówię, no to jest ciężki wybór, bo tutaj mam solidny, mocny klucz, ale drogi, a tutaj mam troszeczkę słabszy. Też nie, nie, nie odpowiem wam oczywiście na wytrzymałość. Pamiętajcie, że obie firmy raczej są skierowane do majsterkowiczów, a w zasadzie to jest po prostu półka dla majsterkowiczów, nie raczej. I z, i z wytrzymałością bywa różnie. Raczej to są do domowego zastosowania wystarczająco solidne klucze, nic tu się nie powinno stać w domowych warunkach. Jeżeli zaczniemy nich, nimi tyrać przy ciężarówkach, oczywiście, że oba nie wytrzymają zbyt długiej, ciężkiej pracy. Do tego są inne, droższe, profesjonalne marki. Natomiast na tym filmie i na moich testach tego nie oceniam, no bo to trzeba robić długodystansowe testy, a nie używać praktycznie nowych narzędzi. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że fajnie Wam się taki film oglądało. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.